Wojciech Bojdo, witam w kolejnym serwisie. Zaczynamy od ważnego wydarzenia, jakie kilka dni temu miało miejsce w Radomsku, a mianowicie okrągły stół wokół zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. Lokalne okrągłe stoły to odpowiedź na kryzys w dziedzinie psychiatrii dziecięcej. Za organizację wydarzenia w Radomsku odpowiedzialna była Fundacja Instytut Przeciwdziałania Wykluczeniom.
Okrągły Stół wokół zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży to kontynuacja cyklu spotkań odbywających się w całym kraju, podczas której wraz z lokalnymi organizacjami młodzieżowymi, stowarzyszeniami oraz osobami zajmującymi się zdrowiem psychicznym dzieci i młodzieży prowadzone są dyskusje na temat obecnej sytuacji w tej materii i kształcie zmian, jakie powinny być wdrożone.
Dane są alarmujące i niezależnie od tego, do którego raportu się zajrzy, są tragiczne. W województwie łódzkim w przeciągu trzech lat liczba prób samobójczych wśród młodzieży wzrosła dwukrotnie, gdzie dane dla innych grup wiekowych są na zbliżonym poziomie. To znaczy, że ten problem wśród młodzieży rośnie i to rośnie niewspółmiernie więcej razy niż w przypadku pozostałych grup wiekowych wśród dorosłych. Dzieci mają na sobie nałożone ogromne presje, które również same na siebie narzucają w pewnym rodzaju poprzez na przykład nieodpowiedzialne stosowanie social mediów. Więc jest ogromna rzesza działań, które możemy podjąć, żeby, młodzie- żeby młodzieży po części ulżyć, a po drugie też, żeby dopasować system do ich oczekiwań. Uczestnicy, uczestnicy okrągłych stołów zwracają uwagę na przykład na ogromny problem dostępu do, dostępu do psychologów i psychiatrów, na ogromny czas oczekiwania, na koszty leczenia, ale także na bardziej przyziemne problemy, jak na przykład obawę przed pójściem do szkolnego psychologa, który dzieli się problemami uczniów z innymi nauczycielami, albo boi się wejść w, na linię ognia z dyrekcją, która na przykład powoduje pewne nerwowe sytuacje dla uczniów, bo psycholog jest też pracownikiem szkoły i boi się konfliktu z przełożonym.
Ile na przykład taki pedagog szkolny jest w stanie pomóc dzieciom w ciągu swojej pracy, w ciągu jednego tygodnia? Ile można się dostać, do ilu psychologów, do ilu psychiatrów? W małym mieście, w większym jest to też inaczej wygląda. Kwestia finansów rodziców, bo jest to odpłatne bardzo często, bo czekanie na wizytę u terapeuty nieraz jest nawet wielomiesięczne, a bywa, że i jeszcze dłużej. Kwestia dojazdu, bo też wykluczenie komunikacyjne się na to nakłada. Czy są mają, czy, czy dostają pomoc, czy mają pomoc. No, odpowiedzmy sobie sami.
Wydarzenie kierowane jest do młodych ludzi, ma dać im miejsce do wyrażenia swojego niezadowolenia oraz wskazania miejsc, w których z ich perspektywy konieczne są zmiany.
Jest tak naprawdę wiele czynników, na które składają się problemy młodych ludzi, aż od, powiedzmy, nieudanych relacji, po niemożność dogadania się z rodzicami, nauczycielami, rówieśnikami, aż przez, aż po choroby psychiczne, tak, czy jakieś różne tam zaburzenia, które niestety nie są, powiem tak, niestety problemy osób młodych dla naszej władzy nie są ważne. Jest to, jest to w gruncie rzeczy taka, taka rzecz, która, która nie interesuje naszej władzy, bo nasza władza interesuje się tylko i wyłącznie swoim twardym elektoratem, a młodzi ludzie już tutaj niestety nie mają znaczenia.
Niestety statystyki są zatrważające. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku aż ponad, ponad dwa tysiące dzieci, młodzieży targnęło się na swoje życie, z czego sto pięćdziesiąt osób niestety straciło to życie i to są naprawdę zatrważające statystyki. To jest jednak tylko wierzchołek góry lodowej. My widzimy tylko część problemu, ale żeby rozwiązać problem, trzeba podejść do tego systemowo i między innymi właśnie te okrągłe stoły temu służą.
Młodzież ma swoje trudności, że czasy się zmieniają, że one nie są wcale łatwe dla młodych ludzi, że czasy i po pandemii i, i różnego rodzaju zmiany, które mamy, nie zawsze młodzież sobie z nimi radzi. Stąd też jestem bardzo zainteresowany tym, jakie rekomendacje, jakie słowa dzisiaj ze strony młodych ludzi padną na tym spotkaniu.
Każdy okrągły stół przekazuje postulaty do centralnych koordynatorów. Wnioski są przekształcane w postulaty i przygotowane do drogi legislacyjnej. Oto niektóre z postulatów okrągłego stołu. Powołanie zespołu międzyresortowego do spraw zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży pomiędzy Ministerstwem Zdrowia, Ministerstwem Edukacji i Nauki oraz Ministerstwem Rodziny i Polityki Społecznej. Psycholog dostępny w każdej szkole i edukacja emocjonalna w podstawie programowej. Dostęp do opieki psychologicznej bez zgody rodziców od piętnastego roku życia.
Są pieniądze na kolejne inwestycje dla gmin Radomsko, Gidle oraz Żytno. W ubiegły piątek podpisano umowy między wymienionymi gminami a Urzędem Marszałkowskim w Łodzi.
czternastego lipca w filii Biblioteki Pedagogicznej w Radomsku odbyła się konferencja prasowa z udziałem wicemarszałka województwa łódzkiego Zbigniewa Ziemby i poseł PiS Anny Milczanowskiej. Są pieniądze na kolejne inwestycje dla gminy Radomsko, Gidle oraz Żytno.
No, tych wsparć w ostatnim czasie jest sporo z Urzędu Marszałkowskiego, ale także i tych rządowych. Cieszymy się bardzo, bo każde pieniądze dla gminy, ponieważ gminy w powiecie radomszczańskim nie należą do najbardziej zamożnych, może poza miastem Radomsko, gminą Kamieńsk, reszta, Lgota Wielka ma jeszcze całkiem przy, przy, przyzwoity budżet, a reszta gmin musi tak ledwie, ledwie wiązać koniec z końcem i każde takie wsparcie, czy to będzie dwadzieścia tysięcy, osiemdziesiąt tysięcy, sto, dwieście, nawet na tę taką małą infrastrukturę, czy poprawienie grobów, czy Zbudowanie boiska, na tego typu drobne rzeczy, czy uzupełnienie jakichś tam spraw związanych z infrastrukturą kultury, no każdy grosz jest na wagę złota.
Podczas spotkania podpisano umowy z trzema gminami. Jedna z nich dotyczyła dofinansowania do renowacji dwóch zbiorników wodnych w miejscowości Strzałków. Gmina Radomsko otrzyma na ten cel wsparcie w kwocie stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Gmina Żytno otrzyma sto dziesięć tysięcy złotych na modernizację obiektu sportowego w miejscowości Żytno oraz dwadzieścia tysięcy złotych na renowację wpisanego do rejestru zabytków ruchomych ogrodzenia żeliwnego z dziewiętnastego wieku.
W ramach zadania zostaną wymienione wiaty stadionowe na nowoczesne, zostaną wymienione bramki na też nowe aluminiowe piłkochwyty, opracowana dokumentacja i zakładam, że częściowo wykonane oświetlenie boiska sportowego. Jest to dla nas bardzo ważne, ponieważ w ubiegłym sezonie klub sportowy miejscowy Wiktoria Żytno awansował do klasy okręgowej i, i ta modernizacja obiektu no, przyczyni się do tego, że klub będzie mógł prowadzić rozgrywki na bardziej nowoczesnym obiekcie miejscowym w Żytnie. W ramach opieki nad zabytkami osoba prywatna złożyła wniosek i otrzymała pozytywnie zweryfikowany poprzez Urząd Marszałkowski. Dotyczy to remontu ogrodzenia zabytkowego grobu rodziny Tymowskich, byłych właścicieli dworu w Pągowie. Jest to grób rodzinny z początku dziewiętnastego wieku. Tam będzie odnowione zabytkowe, żeliwne ogrodzenie tegoż grobu.
A może powiedzmy tak ogólnie jeszcze króciutko, czy takie wsparcie, takie dofinansowania są potrzebne, czy one ułatwiają realizację tych inwestycji?
No oczywiście, że każde wsparcie jest potrzebne, tym bardziej właśnie tutaj na obiekty sportowe, ale także właśnie na zabytki i o tyle dobrze, że jeśli chodzi o zabytki, z wnioskami mogły występować instytucje, osoby prywatne i tutaj mamy przykład właśnie grobu, gdzie osoba prywatna wystąpiła o dofinansowanie.
Gmina Gidle dostała dwadzieścia tysięcy złotych dofinansowania na remont kapliczki przy klasztorze Ojców Dominikanów w Gidlach. Podpisano także umowę z Fundacją Inicjatyw Kulturalnych w Radomsku. F I K otrzyma dwanaście tysięcy złotych na publikację z dziejów miasta Radomska.
I znów o pieniądzach dla samorządów. Blisko czternaście milionów złotych trafi do powiatu radomszczańskiego na renowację zabytkowych obiektów.
Ponad blisko czternastu milionów złotych trafi do powiatu radomszczańskiego, w sumie do jedenastu jednostek samorządu terytorialnego, bo to jednostki samorządu terytorialnego są operatorem tego programu, do kilkudziesięciu Obiektów. Są to obiekty poza sakralnymi. Wiemy, że na terenie powiatu radomszczańskiego mamy wielowiekowe obiekty sakralne i drewniane kościółki, i kościółki murowane i z piaskowca, które wymagają wielomilionowych nakładów inwestycyjnych. Ale mamy też obiekty świeckie, takie jak na przykład muzeum w Przedborzu, jak przedszkole w Maluszynie, które jest również wpisane do rejestru zabytków i ono także otrzyma pieniądze na modernizację, jak Urząd Gminy w, w Żytnie, który się mieści w takim dawnym pałacyku, też objęty nadzorem konserwatorskim, i ratusz w Przedborzu, który również jest wpisany do rejestru zabytków. Także te promesy niedługo dotrą do, do wójtów, pieniądze również dotrą do, do zarządców danych obiektów, które będą modernizowane. Warto tu wymienić, macie Państwo całą listę, ale na terenie tu miasta Radomska stoimy, mamy w tle parafię pod wezwaniem Świętej Marii Magdaleny i tu trafi kwota blisko trzystu tysięcy złotych. Będzie wymieniana podłoga, piękny drewniany kościółek, który cały czas jest pielęgnowany przez księży proboszczów, którzy w tej parafii, tę parafię prowadzili, i przez całą wspólnotę parafialną. Do kościoła pod wezwaniem świętego Lamberta i do ojców franciszkanów na mur, na ten słynny mur franciszkański, który wymaga głębokiej przebudowy, jak Państwo wiecie, jest w stanie fatalnym. A jeżeli chodzi o inne miejscowości, na przykład do ojców dominikanów, tam jest dość duża kwota przeznaczona też na całkowity remont elewacji zewnętrznej. Kościół pęka, trzeba tam potężne odwodnienie zrobić, całą elewację zewnętrzną. Świątynia Ojców Dominikanów, Matki Bazylika Mniejsza Matki Boskiej Gidelskiej w tym roku obchodzi piękny jubileusz stulecia koronacji figurki Matki Boskiej Gidelskiej. Ale trafią też pieniądze do innych kościołów na terenie gminy Gidle, Żytno, Wielgomłyny, Dobryszyce, gmina Radomsko, gmina Lgota Wielka, także gmina Kamieńsk, gmina Kodrąb. Jest tego sporo i myślę, że dobrze, że taki program jest. Poza tym ogłoszony już dzisiaj przez pana premiera został następny nabór Na ten będzie przeznaczona kwota około miliarda złotych. Jeszcze na inwestycje zabytkowe, na te, które były zgłoszone w tym naborze, ale niestety nie znalazły się na tej liście. I w, tu, jak Państwo wiecie, z miasta Radomska było kilka takich inwestycji, zwłaszcza tych, których miasto jest właścicielem, czyli chodzi o Kinemę, budynek po, po starym kinoteatrze Kinema i Biblioteka Miejska, a także Muzeum Regionalne, które mieści się w Starym Ratuszu i myślę, że na któryś z tych wniosków dofinansowanie w drugiej edycji z pewnością się znajdzie.
W Parku Świętojańskim w Radomsku odbył się rodzinny piknik zorganizowany w ramach projektu Wolin z rybą na talerzu. Celem kampanii jest promocja spożywania ryb pochodzących z lokalnych połowów oraz zwiększenie w odbiorcach świadomości na temat walorów smakowych i zdrowotnych potraw i przetworów z ryb.
Wolińskie Stowarzyszenie Rybaków od kilku lat realizuje projekt promocyjno-edukacyjny pod nazwą Wolin z rybą na talerzu. Zadaniem kampanii jest zmiana nawyków żywieniowych Polaków tak, aby częściej sięgali po potrawy z ryb jako proste i łatwe do przygotowania oraz mieli większą świadomość faktu, że spożywanie ryb sprzyja aktywności i zdrowemu trybowi życia.
Wolińskie Stowarzyszenie Rybaków to jest największa grupa zrzeszająca armatorów w całej Polsce. stu dwudziestu armatorów pływających na Zalewie Szczecińskim, Kamieńskim, Morzu Bałtyckim. No i rybołówstwo ma wiele problemów, jest praktycznie zamykane obostrzenia unijne, które co chwilę, co miesiąc coś nowego, które nam zakazuje pływania, łapania różnych gatunków ryb. No i walczymy, pokazujemy się. Projekt Wolin z rybą na talerzu to już jest pięć lat. pięć lat jeździmy praktycznie już teraz po całym kraju, promujemy w telewizji, nakręcamy filmy. Przez to chcemy pokazać, żeby ratować rybołówstwo, żeby ono wytrwało, żeby jeszcze ryba, rybacy mogli łapać. A Radomsko, minister Cieciura zajmuje się rybołówstwem w Ministerstwie Rolnictwa i z naszej inicjatywy chcemy przekonywać, pokazywać, pokazywać ministrowi, pokazywać innym i jeździć po kraju, żeby przekonać do tej ryby, że ta ryba jest lepsza od schabowego i innych dań na naszym stole.
W ramach imprezy przygotowano szereg atrakcji, między innymi pokazy kulinarne, porady dietetyka oraz spotkanie z rybakiem.
Skąd pochodzi to danie? Jeśli ktoś tam szybko sprawdzi, ręka do góry, ty monitorujesz, ja wręczam książkę, ok?
Jasne, ja się przyglądam.
Jest na pewno problem związany z malejącymi stadami na Bałtyku czy, czy na Zatoce Szczecińskiej.
No tak, proszę Państwa, dobrze wiemy, że ten biały cukier jest rozsypywany wszędzie. No normalnie wszędzie, więc jeśli macie okazję zapanować nad tym, to y, róbcie to, ponieważ niestety y, jak nie my, to kto zadba o nasze zdrowie?
Na Zatoce Wiślanej jest trochę lepiej, ale głównie Bałtyk rzeczywiście ma problem z odtwarzaniem się gatunków ryb, przede wszystkim dorsza.
Ja mam trójkę dzieci, więc musiałam w pewnym momencie się zastanowić, co im podawać, aby to jedzenie było w miarę Zdrowe.
Komisja Europejska zakazała połowów dorsza od dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc ten jakby wolumen ryb, które były
Wyobraź sobie ciasto czekoladowe na proszku czekoladzie, zamiast białej mąki, takiej oczyszczonej, przetworzonej, która no nie ma wartości, daje miksowane migdały, a jak Państwo wiedzą, migdały na mózg pracę.
łowione znacznie się zmniejszył dla rybaków, więc jest to rzeczywiście problem, dlatego tym bardziej warto im pomagać, wspierać ich, korzystając z, z ich gościnności nad, nad morzem, ale również korzystając z takich akcji jak tutaj, bo myślę, że wielu radomszczan będzie teraz pamiętało, że warto, jak jechać na wakacje, to na przykład jechać do Wolina, a jak jeść już nad, nad polskim morzem, to w tych restauracjach czy w tych smażalniach, gdzie rzeczywiście jest polska ryba, jest i są to smażalnie polskich rybaków.
Tak, mało tego, to ciasto jest tak syte, że słuchajcie, po południa odrobina i jest okej. Jak najbardziej.
Wszystkie atrakcje i degustacje były darmowe.
Niedługo rozpocznie się przebudowa kolejnego odcinka ulicy Reymonta w Radomsku. Urząd Miasta poinformował, jak będą przebiegać prace i jak podkreśla, w tej inwestycji skupił się na zieleni.
Rozpoczynamy dalszą przebudowę ulicy Reymonta. Pozyskaliśmy na to środki zewnętrzne i wyłoniliśmy w tej chwili firmę, która będzie wykonywała przebudowę. Będzie to radomszczańska firma FIBA, która ma dziesięć miesięcy od czasu podpisania umowy, czy od dziesiątego lipca, na wykonanie tej inwestycji. To będzie przebudowa ulicy Reymonta od ulicy Żeromskiego aż do posesji Reymonta czterdzieści trzy, czyli w okolicach Mostku. Będzie to przebudowana cała ulica, ale też skrzyżowanie ulicy Reymonta i ulicy Warszyca. Jest to skrzyżowanie, które musimy przebudować, ponieważ jest bardzo niebezpieczne. I tu mamy też wnioski policji w tej sprawie. Na tym skrzyżowaniu będzie wybudowane małe rondo, które usprawni ruch, ale też poprawi bezpieczeństwo. Cała przebudowa będzie kosztowała pięć milionów trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych. Myślę, że to będzie kolejny odcinek naszego miasta zrewitalizowany, który będzie podobał się zarówno mieszkańcom, jak i przyjezdnym. Przebudowa ulicy Reymonta będzie w, tej, w tym samym stylu, jak przebudowana do tej pory została ulica Reymonta, ten odcinek między Żeromskiego a Placem trzeciego Maja oraz ulica Żeromskiego.
Będzie też wycinka, ale minimalna. Nie uda się zachować jednego drzewa. Klon jawor rosnący przy przejściu dla pieszych w pobliżu kamienicy na Reymonta trzydzieści dziewięć niefortunnie posadzony był bezpośrednio nad starą kanalizacją deszczową, która będzie wymieniona w czasie inwestycji.
Jeszcze coś z policyjnych informacji. siedemnastego lipca w Kobielach Małych doszło do tragicznego wypadku. Rowerzysta wjechał w prawidłowo jadącą Mazdę. Niestety cyklista pomimo udzielonej pomocy medycznej zmarł.
Kierujący rowerem, trzydziestoośmioletni mieszkaniec gminy Kobiele Wielkie, nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu prawidłowo kierującej Mazdą. W wyniku tego zdarzenia kierujący jednośladem odniósł wielonarządowe obrażenia ciała.
Na miejsce wypadku zostało wezwane lotnicze pogotowie ratunkowe, które przetransportowało do szpitala rannego mężczyznę. Niestety walka lekarzy o jego życie nie powiodła się. Mężczyzna zmarł na skutek poniesionych obrażeń.
Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zapraszamy do oglądania serwisu FLESZ tuż po wakacyjnej przerwie. Spotkamy się osiemnastego sierpnia. Do zobaczenia.